Kurde, szkoda, że napędów nie mam przedniego, tak bym pojechał sobie tam. To jest krótko, to twardo jest mało.
Na pewno nie masz napędu?
No nie.
Jesteś tego pewny?
Sprawdź.
Ja bym sprawdził.
No hej.
Kurwa, kro...
Pewek!
Nie, no już chodź, już chodź, zobacz.
Czekaj, bo z powrotem jedzie.
No chodź.
Wbrew obiegowej opinii, Land Rovery się nie psują i jeżdżą.
Tu idzie trasa, po coś tam pojechał.
Nie, na blokadach pewnie, że nie inaczej. Dopiąć blokady, jedno koło i wiesz, że przejeźdź, że przynajmniej koła będą się nie stanie nawet się zakręcić, kurczę, wiesz. Jedno koło zakręci, kurczę, jeden obrót i chuj, już stoisz, nie? Bo ci wykrzesło.
Ktoś jeszcze próbuje? Czy nie? Już nie ma odważnych.
A nie wiem.
Radek?
Radek snorka nie ma.
Żebym miał snora, to bym pojechał, nie?
Znaczy ja widziałem, ty masz chyba pęknięty zderzak, to się dyskwalifikuje do takich rzeczy.
No właśnie.
To, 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 to...
Kurwa, suszyć potem trzeba gdzie mieć.
No i to jest, kurczę, widzisz. I, I do czegoś takiego chcę kupić strajka. Że jak go pomoczę, to będę mógł go później zostawić w pizdu i żeby sobie wysechł, nie?
No. Zamarznie, wykruszy. <laughs>
Tak, żeby sobie później wysechł, nie? No i do tego będę chciał strajka kupić.
Mhm.
Bo zakładam mu kurwa blokady i chuj, i będzie kurde zabawka, nie?
Tak. Spaw tego. Spawloka.
Nie, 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 nie. Normalne blokady.
Tak. Kurwa, ten krokodyl, co tu grasuje, też dobry jest. Ten pień. <laughs>
Ale poszedł na ładnie.
Nie, nie jest tak źle.
Nie jest panem.
O kurwa.
Korek wyciągnął.
Ta, ta.
Widziałeś? Korek masz ze sznurkiem? <laughs> Jak do wanny.
<laughs> To, to wiesz.
Poszedł. Słuchaj, nie jest tak źle? Dalej mówisz?
Nie, już, już widzę, że jest. Ale przynajmniej, ale przynajmniej samochód.
I jedziesz?
Co o tym potem później bigos miał w samochodzie.
Nie będziesz miał widoku.
Ja tam elektryki nie jestem pewien, kurwa.
Na odcięciu, a kurde, a, a się dławił, nie?